Cześć, mam na imię Karol i odpowiadam za rozwój produktów w Fokusie. W czasie kilku najbliższych minut pokażę, w jaki sposób Fokus pomoże Ci zdobyć przewagę nad konkurencją. Zadaniem Fokusa jest zbieranie danych o Was, Waszych klientach, fanach, wyborcach czy konkurencji. Wykorzystujemy do tego stronę W W W, social media, monitoring internetu i zestawiamy te informacje w jednym miejscu, w razie potrzeby poddając obróbce. Fokus powstał, by krosować dane, lokalizować problemy i podpowiadać rozwiązania. Po to, byś miał pełny ogląd sytuacji w czasie rzeczywistym, a przy tym oszczędził czas i pieniądze. Marketing, P R, działania wizerunkowe – na każdym z tych etapów pomoże Ci Fokus. Jesteś politykiem, celebrytą, artystą czy influencerem? Możesz użyć Fokusa na wiele sposobów. Na przykład sprawdzić, kogo udało Ci się pozyskać w tym miesiącu. Po prostu zestawiasz ze sobą widget pokazujący demografię, zainteresowania i ruch social media. Voila! Serca, które zdobyłeś, należą do kobiet w wieku dwadzieścia pięć do trzydziestu czterech lata, mieszkających głównie na południu Polski, interesujących się podróżami i kinem, które trafiły do Ciebie z Facebooka. Brawo! Masz własny e-commerce? Oto jak sprawdzić, które produkty będą Twoją przepustką do sukcesu i za co są cenione. Zestawiasz ze sobą dane z naszego panelu e-commerce, a w monitoringu ustawiasz nazwy swoich produktów, aby widzieć, co mówią o nich klienci. Dzięki temu wiesz nie tylko, co ludzie kupują najchętniej, ale też dlaczego. Pracujesz w agencji bądź domu mediowym? Fokus powstał po to, abyś rzeczywiście wyszedł z pracy w piątek o szesnastej. Nie wierzysz? Spójrz. Niezależnie od tego, ile projektów prowadzisz i nad iloma markami musisz panować, wygenerowanie raportu dla każdego z nich to kwestia kilku sekund. Niezależnie od tego, kim jesteś i co robisz w sieci, zostawiasz tam ogromne ilości informacji i danych. Podobnie jak ci, którzy się tobą interesują. Czy są to klienci, fani, wyborcy czy twoja konkurencja. Fokus opowie ci o nich, pokaże słabe i silne strony, zlokalizuje problem i zasugeruje rozwiązanie. Wejdź na get focus kropka com i zyskaj przewagę już teraz.